Charles Cullen, pielęgniarz z New Jersey, którego życie wydawało się zwyczajne. Na zewnątrz spokojny, odpowiedzialny, pomocny, ale krył w sobie mroczne tajemnice. Przez dwadzieścia pięć lat pracy w szpitalach i domach opieki Cullen popełniał zbrodnie, których nikt się nie spodziewał. Podawał pacjentom śmiertelne dawki leków, z pozoru mając im pomagać, a w rzeczywistości skazując ich na śmierć. Śledczy potwierdzili trzynaście morderstw i dwa próby zabójstwa, choć eksperci szacują, że ofiar mogło być nawet kilkadziesiąt, a może ponad sto. Jego modus operandi był niezwykle podstępny. Przez lata uniknął wykrycia, ukrywając zbrodnie za proceduralnymi błędami szpitali. W dwa tysiące trzecim roku Cullen został aresztowany i przyznał się do zbrodni. Skazano go na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Jego historia pozostaje jednym z najbardziej przerażających przypadków anioła śmierci w historii U S A. Człowieka, który w białym kitlu zamieniał szpital w miejsce śmierci.